Siema, siema, z tej strony Mati, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w Angry Birds Star Wars, tak. Wracamy do Angry Birds Star Wars po tak tygodniowej przerwie. Przepraszam, że długo nie było Angry Birdsów, no ale albo nie mogę nagrywać odcinków, albo nagrałem no odcinki z Brawl Stars. Nagrywałem. Dobra, no ale wracamy. <clears throat> No i wracamy do Brawla, no i do Angry Birdsów, przepraszam. No i lecimy z poziomem. Kolejnym, tym razem <clears throat> będzie to 16. poziom w Sithach. Bitwy po Onabu chyba. Nie, ucieczka, nie wiem. Nie wiem, jak się nazywa ten świat. Zobaczę sobie potem. Okej, jakoś się udało. Czekajcie, ekran sobie tak zrobię. A jeden został, ale w topa. Nie! Ale to zrąbałem. Kurde, muszę zaczynać ponownie. Spróbuję jeszcze raz. Dobra, no to pyk i pyk. Tak samo, tak jak wtedy, czyli nieźle. Nawet. Jest! Udało się za drugim razem tym razem. XD. No super. No i zbliżam się do ostatniego poziomu w tym świecie. No i będę mógł zakończyć ten świat. O, tym razem mamy droidy takie mam do dyspozycji. Kurde, ciężkie to będzie. Jest, udało się. A i gdyby to ten TNT wybuchło. O, tutaj na tym rozwalonym. To by było po prostu cudownie. Po prostu mega, mega dobrze. No się nie udało, spróbuję jeszcze raz. Nie, on nadal żyje. Ajajaj. No ten ptak tam w bańce taki. Jest! Wow! Ej, mega dobrze to się udało. Tak. Udało się wreszcie.
A zresztą czemu ja powiedziałam wreszcie, przecież to było za drugim razem XD. No i 18. poziom. Zbliżamy się wielkimi krokami do końca już tego świata. A, miałem sprawdzić nazwę tego świata. I w Jedi, i w Sithach. Lecimy z 18 poziomem. <clears throat> No, nie będzie ultra łatwo, ale nie będzie też ultra... Ale nie będzie też... To nie jest też ani łatwe, ani niemożliwe do zrobienia. Okej, parę już leży. Myślę, że to zrobię. Ja zrobię to na easy. Ej, za drugim razem, sztos! Ej, no i śmieszna była ta trasa, takie leci, leci i potem na górę i leci za mapę. No trasa to była mojego ptaka. 19, przedostatni level w tym świecie w Sithach. Ponieważ byli Jedi i Sithowie w tym świecie, tak jak w każdym. Jedi przeszedłem już 2 odcinki temu, a Sithów teraz przechodzę. Wow, ej! Naprawdę dobrze to idzie. Pyk, pyk, pyk. Aj, nie uda się. Nie uda się to. Nie, kurde, tylko ten jeden został. Jeszcze raz. Kurczę, ej, wiem jak można by było to lepiej rozegrać. Dużo, dużo lepiej. Nadal ten łańcuch się nie przerwał. Kurde, to będzie ciężkie mega. Do zrobienia. Jeszcze słabiej niż przedtem. Jeszcze raz. Ej, to się udało najlepiej ze wszystkich razy. Zostało aż połowę wyeliminowałem za pierwszym ciosem. Sztosik! Ej, został tylko jeden. To jest do zrobienia. Spróbuję tak to zrobić. Pyk! Aj, nie wyszło, kurde, teraz mam stresa, bo się to może nie udać. No ale spróbować zawsze można. Tak, powinienem tak od razu zagrać.
O, no i wleciał z drugiej strony, ta świnia wleciała. Dobra, przechodzimy do ostatniego finałowego poziomu. Pewnie będzie jakiś z bossem. Tak, jest boss. O, no i to jest boss, ten ptak. Co w statku jest. Jest na tej platformie statku po prostu. O, dobrze to powiedziałem. Wreszcie. O ja cię, ale mi to nie... Coś nie pykło. Ej, zresztą, no, nawet nieźle jest. To jest nawet do zrobienia. Ej, jeden ptak się zabił o drugiego XD. Jest. Zostali tylko dwaj. Nie. Ale to słabo rozegrałem. Mega, mega słabo. Ej, może ty, jeszcze te coiny, jeszcze te coiny. No i kurde. Nie pykło. Aj, to TNT wybuchło, kurde. Nie tak to miało być. Kurde, on nie leży jeszcze, ej. O co kaman? Kurde, kaman. To będzie mega ciężkie. Nie, nie da rady, kurde. No i teraz tak to wcześniej zrobiłem, za pierwszym razem. Udało się? A no właśnie, wiem co sprawia, że te ptaki, jak lecą tu, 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 no to tak skręcają, patrzcie. Z tego pojazdu wydobywa się taki dym, no i on odpycha moje świnie. Powiedziałam obtycha XD. Jest, został tylko jeden, tylko ten jeden, błagam. Please, nie! Ale to zrąbałem. Ale to zrąbałem.
Nie wierzę, to było takie realne do ugrania, a ja to zrąbałem. Zepsułem. Znowu poleciał tam przestrzeń kosmiczną, papa świnko. No teraz to są ptaki, a to świnie. My świniami atakujemy. Kurde, jeszcze dwie mi zostały, ten boss i tamten. Dobra, spróbuję tego bossa zabić. Udało się, no ale jeszcze jeden ptak został, ten jeden, jedyny, kurde. Gdybym wcześniej to tak zagrał. Jajaj. Dobra, spróbuję jeszcze raz, trudno. Dobra, to wyszło akurat. I leci w przestrzeń kosmiczną. Ten ptak, dobra. Teraz albo nigdy. Jest! Dobra, teraz zagrać to tak jak turę temu i będzie dobrze. Teraz! Jest! Udało się! Tak! Wreszcie tak na siódmym razem, nie wiem. Przejdźcie to i napiszcie w komentarzach. W komentarzu, jeśli wam chce. Jeśli się wam chce. No ale jest zrobione to. No i Battle Droid. Zdobyliśmy 200 020 punktów. Ale mam końcowy filmik na to. No i możemy już robić kolejny świat. Ucieczka z Tatooine. No ale myślę, że zacznę sobie to Master Your Destini. Chyba tak będzie tytuł odcinka, no nie wiem. No i tutaj chodzi o to, no aby, patrzcie, żeby grać, to trzeba wziąć swoje ptaki inne. A, no i otworzymy też prezent sobie, jeden mój. Ile ptaków i świni, jacie. Czy mam jeszcze jakiś prezent do otworzenia? Chyba nie mam.
Dobra, jeszcze się wezmę na ten poziom. Qui-Gon Jinna sobie wezmę na ten poziom. Dobra, drugi weźmiemy sobie tą. To jest chyba Padme, jeśli się nie mylę. Nie wiem, Padma albo Leia. Nie pamiętam z tego tak dobrze. Wezmę sobie Obi-Wana sobie wezmę. A, no i myślę, że w tym świecie to będę tak od czasu do czasu robił levele. Czy chcecie, żebym to po prostu przeszedł, czy robił od czasu do czasu? Napiszcie w komentarzach. No i na tym już będziemy kończyć odcinki. No i polecam kanały Igamar, Simon XD oraz Pawli Q. Dobra, to tyle na dzisiaj. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się. Cześć!